Poniedziałek, dwudziestego szóstego sierpnia. Czas na nowy sezon, czas na pierwszą w tym sezonie aktualizację. W obecnej chwili jestem w drodze na lotnisko i nowość, pierwszy raz lecę z Łodzi low costami. Mam przesiadkę w Londynie, gdzie spędzę jedną noc w hotelu i jutro, czyli we wtorek, lecę do Montrealu. Nie byłbym sobą, gdybym już nie miał zaplanowanego, zaplanowanej marszruty. Przylatuję do Kanady we wtorek, a w piątek już się melduję w pracy i jadę gdzieś w trasę. Jeszcze nie wiem gdzie, ale na pewno gdzieś do Stanów. Historia tego lotu, że lecę przez Londyn i lecę dwoma różnymi liniami, wynika z tego, że po dziesięciu latach latania liniami Air France i K L M dorobiłem się biletu darmowego, ale w jedną stronę. <laughs> Także nie, nie warto jest zbierać tych punktów. No i teraz wymyśliłem, że skoro nic mi nie kosztowało przylecieć do Polski, postaram się wrócić jak najtańszym kosztem. Wynalazłem takie połączenie z Łodzi Ryanair do Londynu, później noc w hotelu i później jutro Air Transat do Montrealu. Tylko cała heca polega na tym, że jeżeli coś nie wypali, to są linie, które nie współpracują. To jest wszystko na moje własne ryzyko. Najbardziej się obawiałem Ryanaira, bo podobno w tamtym tygodniu, w tamtym tygodniu strajkowali. Więc także to jest to, co u mnie słychać. Jestem już na lotnisku w Londynie, w Stansted. Czekam na autobus za czterdzieści minut i później noc w hotelu przy lotnisku drugim Gatwick i ewakuuję się do Kanady. Wyląduję we wtorek, w środę albo w czwartek pójdę włożyć rzeczy do mojego traka i w piątek w trasę. Tak im przynajmniej powiedziałem. Kolejne trampki do kolekcji zwiedzania świata. No dobrze, w tym, w tym filmie nie odpowiem na żadne pytania, bo w sumie nie było żadnych aktualizacji. Eee, zadajcie mi pytania oraz napiszcie, czego oczekujecie w tym sezonie. E, wiem, że będę robił krótsze odcinki, półgodzinne. Będę starał się trochę mniej nagrywać, bo jak wy-, nagrałem wyjazd do Kalifornii, myślałem, że z tego wyjdzie trzy odcinki, a wyszło siedem odcinków. Eee, nie zmienię formy filmu, bo widzę w waszych komentarzach, że wszyscy chcą, żeby było tak jak jest, więc będzie tak jak jest. E, I tyle. No dobra, taki to był typ ak-, aktualizacji. Dzisiaj mamy dwudziestego szóstego sierpnia. Wakacje mnie wykończyły. <laughs> Muszę jechać do roboty, żeby odpocząć. Dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Ciekawe skąd? Szacuję, że gdzieś z Ameryki.